Dzień dobry bardzo. Mamy sobotę, 5 czerwca i drugi dzień w Borach Tucholskich. Drugi dzień na rowerkach, jak widać. Także dzisiaj zaplanowaliśmy nieco dłuższą wycieczkę. Mamy do pokonania łącznie 10 km w jedną stronę, z czego około 5-5,5 km drogą asfaltową. Reszta będzie już do pokonania lasem, także zapraszamy serdecznie na relację. Sytuacja wygląda w ten sposób, że dla nas ten łatwiejszy odcinek asfaltowy się już skończył. Teraz jesteśmy na takiej drodze kamienistej i za chwilę wjedziemy stricte w las. Także teraz znacznie przyjemniej, choć trudniej. <laughs> Pogoda piękna, słoneczna, ale wiaterek ratuje sytuację. Ktoś tu się może śmiać, że jesteśmy obwieszeni odblaskami jak choinki, ale jak się jedzie drogą uczęszczaną przez samochody, to lepiej zadbać o bezpieczeństwo. Krótki odcinek asfaltu ponownie się kończy i teraz już pojedziemy już tylko i wyłącznie lasem.
Okej, o, i docieramy na miejsce, udało się. Także jesteśmy już pod wiatą Homer. Tak się nazywa te miejsce postojowe. Tutaj niedaleko jest taki zbiornik wodny po lewej stronie, a po prawej stronie, tam za górką, leci rzeka Ryszka. O tej rzece źródełku jest pewna legenda, ale to przybliżymy ją nieco później. Natomiast teraz zajmiemy się jakimś posiłkiem. Szybciutki obiadek sobie zrobimy i myślę, że sobie pójdziemy tam później pooglądać te całe piękno przyrody, które tutaj właśnie okoliczne jest. No niestety, ale przed nami byli syfiarze, którzy zostawili puste opakowania po piwie, także na szczęście mam ze sobą worek i teraz to trochę uprzątnę, bo przecież nie można w czystości i spokoju sobie spędzić czasu w ładnych okolicznościach przyrody, tylko trzeba naśmiecić, trzeba zostawić, bo kosza oczywiście nie ma. Włóczykij Darek dzisiaj robi sobie na obiad placki. Placki tarte. Mamy dwa ziemniaczki, kartofelki, zwał jak zwał. <laughs> Może sobie tutaj jeden przełóż, a tamte tartę zrobimy. Także placki tarte w terenie.
Ok, do naszych ziemniaczków dodaliśmy jedno jajko. Tutaj to sobie już tak delikatnie wymieszamy. Tu mamy pokrojony w kostkę boczuś wędzony. A tutaj w pojemniczku już rano sobie przyszykowaliśmy posiekaną cebulkę, odrobina natki pietruszki i odrobina kopru. I tam na dole widzimy kawałeczek wiatki. Natomiast ja się tutaj wspięłam na taką górkę. Trzeba kawałeczek obejść tego terenu tutaj lasem, żeby się dostać w stronę rzeki. Musimy trochę nieco niżej zejść. O. Dzika zwierzyna ma tutaj raj na ziemi, ponieważ to miejsce nie jest jakoś specjalnie oblegane na szczęście. Tutaj widać ślady, którędy migrują sobie po prostu w kierunku wody, wodopoju. Także dużą aktywność dzikiej zwierzyny tutaj widać. Nie tylko ptaszki tutaj sobie śpiewają, ale tropy tutaj w kierunku wody są coraz częstsze. I śladów pełno. O, tutaj w szczególności widać na tym podmokłym terenie, że sobie tutaj często chadzają.
Ale mamy szczęście, nie wiem, czy to widać. Ona patrzy na mnie, ja na nią. Mówiłam, że tutaj dzika zwierzyna podchodzi do wodopoju. Ale mieliśmy szczęście. I tak cały czas ta woda sobie tutaj zakręca. Jest naprawdę tutaj fajnie dziko. Nie będę się tam dalej zapuszczać, jak widać, bo zwierzyna sobie fajnie podchodzi tutaj do wody, także nie ma ich co stresować. W końcu to ich dom, a nie nasz. My jesteśmy tylko gośćmi. Także należy uszanować takie miejsce i wrócimy sobie tam. Ja myślę, że sobie rozbijemy tam gdzieś obóz po drugiej stronie lasu na spokojnie, z dala od tej wody. Bo tu też troszeczkę komarków się pojawiło. Natomiast mówię, jest tu fajnie, klimatycznie, cicho, spokojnie. No i dziko, przede wszystkim jest dziko. Będąc nad rzeką Ryszką, należy tutaj wspomnieć o legendzie, która głosi, iż w pobliskiej miejscowości mieszkał sobie samotny mężczyzna, hutnik, taki ubogi hutnik, wraz z córką Heleną. I byli oni bardzo gościnni. W związku z tym w czasie wojny zawitał do nich rycerz Ryszko, który był goszczony w rodzinie przez kilka dni. Wiadomo, córka Helena była urodziwą kobietą. Od razu się spodobała rycerzowi, który obiecał, że po wojnie wróci i już nigdy się nie rozstaną.
Niestety jakiś czas później dobiegła do Heleny i jej ojca smutna wiadomość, że Ryszko zginął na wojnie. Córka na wieść o tym niestety wylewała dniami i nocami łzy, z czego później powstała najpierw mała struga, później rzeczka, a na końcu rzeka sporej wielkości. Co się okazało, Ryszko wcale nie zginął na wojnie i wrócił czym prędzej do swej ukochanej. Natomiast na miejscu okazało się, iż ta w smutku popełniła samobójstwo, rzucając się do rzeki. Nie wiadomo, czy rycerz podążył za nią w pęd, w wir wody rzucił się, gdyż legenda głosi, że na wiosnę, tam gdzie rosną białe kwiaty, pojawiają się i on, i ona z dłońmi wyciągniętymi ku sobie, ale tak jakby się nigdy nie mogli razem zejść. A tam rycerz Ryszko czeka na swą ukochaną Helenę. Akcesoria kuchenne mamy pozwijane. Teraz sobie zamierzamy iść zrobić relaksik gdzieś tam w stronę tych sosenek na te wzgórza. Także poszukamy sobie teraz fajnego miejsca. Trochę cienia, bo w tym słońcu to już dzisiaj jest naprawdę gorąco.
O, tutaj widzimy białe kwiatuszki, a legenda głosi, że tam, gdzie rosną białe kwiaty, tam mogła przechadzać się nieszczęsna rusałka Helena. Ciekawe, czy i my dziś ją spotkamy.
No i mamy teraz niebywałe szczęście. Ukazała nam się rusałka Helena.
Jest po godzinie 19, my spakowani już do drogi powrotnej. I chciałam tylko pokazać miejsce, w którym sobie dzisiaj biwakowaliśmy, odpoczywaliśmy. Ten odcinek między jednym a drugim drzewkiem jest praktycznie w nietkniętym stanie. Także nie pozostawiajmy po sobie żadnych śladów. Sprzątajmy wszystko, co ze sobą przynieśliśmy, a będzie nasza przyroda na pewno znacznie ładniejsza. No siemaneczko, my już pomału się zbieramy z wiaty Homer. Przed nami jeszcze droga powrotna, ale wybraliśmy opcję dłuższą, nieco dalszą, bo nie lubimy wracać tą samą trasą. <laughs> Także czeka nas jeszcze tutaj droga do domu, też w granicach no na pewno 12 km. Także na spokojnie jeszcze jest fajnie widno. Tymczasem my dziękujemy serdecznie za uwagę. I co? I do następnego. Hej pa!